Dom jest naszą pierwszą świątynią, miejscem, gdzie kształtują się nasze serca i charaktery. Para tam rodzą się emocje, które przenosimy w świat, para tam możemy doświadczyć najgłębszego pokoju albo największych burz. Modlitwa o pokój i miłość w rodzinie to nie tylko prośba do Boga, ale także akt wewnętrznej przemiany, który pozwala nam budować relacje oparte na zrozumieniu, przebaczeniu i wzajemnym wsparciu. Jak mówi Księga Przysłów, mądra kobieta buduje swój dom, lecz głupia go burzy własnymi rękami. Para przypomnienie, że to my, poprzez nasze czyny i słowa, tworzymy atmosfera w naszych domach. W rodzinie odbijają się wszystkie nasze emocje: miłość, gniew, radość, zazdrość. Se você já faleceu, você pode se divertir também. Modlitwa uczy nas, jak przemieniać destrukcyjne emocje w budujące uczucia. W liście do Kolosan czytamy: przede wszystkim miejcie gorącą miłość jedni ku drugim, bo miłość zakrywa wiele grzechów. Gdy modlimy się o pokój w rodzinie, prosimy o serca pełne miłości, które potrafią wybaczać i patrzeć na innych z łagodnością. Modlitwa jest mostem, który łączy nas z Bogiem i z sobą nawzajem, nawet wtedy, gdy różnice wydają się nie do przezwyciężenia. Rodzina to miejsce, gdzie uczymy się wytrwałości i pokory. Gdy pojawiają się konflikty, pierwszą reakcją jest często gniew lub zranienie. Ale czyż Jezus nie mówił: błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi? Modlitwa o pokój w rodzinie jest aktem naszej woli, por odłożyć na bok dumę i uczynić miejsce dla łagodności. Pokój nie jest brakiem konfliktów, ale zdolnością do ich rozwiązywania z miłością i szacunkiem. Modlitwa pomaga nam znaleźć w sobie siłę, por być tym, który wyciąga rękę jako pierwszy, niezależnie od okoliczności. Miłość w domu to nie uczucie, które przychodzi samo z siebie, to decyzja, która wymaga pielęgnacji. W jednym liście do Koryntian Paweł przypomina nam, czym jest prawdziwa miłość. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Nie zazdrości, nie szuka pokłasku, nie unosi się pychą. Modlitwa o miłość w domu jest prośbą o serca, które potrafią kochać w ten sposób bezinteresownie i cierpliwie.
Gdy modlimy się razem jako rodzina, tworzymy więź, która jest silniejsza od jakiejkolwiek trudności. Historia biblijna przypomina nam, jak wielką wartość ma zgoda w rodzinie. Abraham i Lot, mimo różnic, znaleźli sposób, por pokojowo rozwiązać konflikt o ziemię. Para fazer isso, że pokój w rodzinie wymaga dialogu i gotowości do kompromisu. Modlitwa jest początkiem tego procesu, prowadzi nas do refleksji nad naszymi intencjami i pomaga spojrzeć na innych z większym zrozumieniem. Gdy powierzamy nasze relacje Bogu, otwieramy się na Jego prowadzenie, które zawsze kieruje nas ku pojednaniu. Często wydaje nam się, że miłość i pokój w rodzinie zależą od innych, od ich zachowania, ich słów. Ale Jezus uczy nas, że zmiana zaczyna się od nas. W Ewangelii Mateusza mówi: wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka brata swego. Modlitwa o pokój w rodzinie jest także modlitwą o przemianę naszego serca. To akt pokory, w którym prosimy Boga, por pomógł nam dostrzec nasze błędy i dał siłę do ich naprawy. Każda rodzina przechodzi przez trudne chwile. Conflito, finanças problemáticas, choroby, para wszystko może testować naszą wiarę i więzi rodzinne. Ale Biblia przypomina nam, że w tych chwilach możemy znaleźć siłę w modlitwie. Salmo jak mówi, jeśli Pan domu nie zbuduje, na próżno trudzą się ci, którzy go wznoszą. Gdy powierzamy nasze rodziny Bogu, uczymy się, że prawdziwy pokój i miłość pochodzą do Niego. Modlitwa w rodzinie para nie tylko sposób na rozwiązanie problemów, ale też na budowanie fundamentu, który przetrwa każdą burzę. Wspólna modlitwa jednoczy serca i uczy nas, że jesteśmy odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale i za innych. Jezus mówi, gdzie są dwaj albo trzej zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród nich. Wspólna modlitwa jest przypomnieniem, że Bóg jest obecny w każdej chwili naszego rodzinnego życia. Wytrwałość w modlitwie jest kluczowa, gdy modlimy się o pokój i miłość w domu. Często zmiany nie przychodzą od razu. Emeju możemy czuć się zniechęceni. Ale w liście do Rzymian Paweł pisze: w nadziei radośni, w ucisku cierpliwi, w modlitwie wytrwali.
Modlitwa uczy nas cierpliwości i zaufania, że Bóg działa nawet wtedy, gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów. Dom jest miejscem, gdzie możemy doświadczyć nieba na ziemi, jeśli tylko otworzymy się na Boże prowadzenie. Modlitwa o pokój w rodzinie i miłość w domu jest aktem wiary, który przemienia nie tylko nasze relacje, ale i nas samych. Para dar, który daje nam siłę do kochania, atmosfera przebaczania i budowania, w której każdy czuje się akceptowany i kochany. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Twoje wsparcie jest nieocenione i napełnia mnie wdzięcznością, gdy wiem, że ta treść dotarła do Ciebie. Jeśli zainspirował Cię lub skłonił do refleksji, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej takich wiadomości. Razem możemy nadal dzielić się światłem i nadzieją. Zapraszam Cię również do pozostawienia komentarza ze swoimi przemyśleniami lub doświadczeniami. Chętnie Cię przeczytam i dowiem się, jak ten film wpłynął na Twoje życie. Dziękuję z całego serca i do zobaczenia w kolejnym filmie.